Witamy na ulicach Galle. Chyba najbardziej jak dotąd zatłoczonego miasta, w którym byliśmy. Przed nami jeszcze Colombo, więc walka o tytuł pewnie będzie trwała. No ale na razie muszę przyznać, że nie wiedziałem, że jest tylu ludzi. Tu mamy przedstawicielstwo szwedzkiej marynarki wojennej na Sri Lance. Choć jakością statku to przypomina bardziej polską marynarkę wojenną. Łódki rybackie. One jakie autobusy pomalowane, każdy na oryginalną modłę, co by się wyróżniał. Przed nami główna atrakcja Galle. Holenderski fort wojenny. Is it tuna?
Tuna. Tuna.
No, big one.
Big one.
How much?
901 kilo. 1601 kilo.
Okay. 1668. No i dobra. Chodźmy dalej. Tak to wygląda wewnątrz. Po przejęciu fortu przez Brytyjczyków, Brytyjczycy zamontowali tu działa obrotowe. Jak widzicie, z oszynowaniem. Główny ciężar działa opierał się tu i w ramach kierowania ogniem i wyznaczania kierunku po szynie można było obrócić go prawie o 180 stopni.
Tu mamy replikę tego obrotowego działa prowadzonego przez Brytyjczyków. To akurat na podwójnym szynowaniu. Jedna szyna tu, przy środku obrotu i tu druga na dalszym obwodzie. To nie ma takiego zasięgu jak tamta szyna, która była na wcześniejszym. No ale tak czy siak jesteśmy w stanie operować w granicy jakichś 120 stopni. No, thank you very much. Przejdziemy się jeszcze troszkę fortem. Zobaczymy, jak to wygląda nad wodą. Ok. To kolejny człowiek z wężami. Dość popularna rozrywka dla turystów. To już jest chyba drugi czy trzeci, którego spotykamy. Trzeba na nich uważać, bo człowiek podejdzie, zapatrzy się, zrobi sobie zdjęcie, a oni potem mówią, że chcą pieniędzy. To jest jedna sprawa. A druga sprawa to jest straszne męczenie zwierząt. Bo oni te węże otumaniają, wyrywają im kły, żeby nawet jeżeli coś pójdzie nie tak, to ich nie ugryzły. Także żadna to rozrywka dla węża. A popatrzeć na węże możemy sobie w jakimś profesjonalnym ośrodku, który się zajmuje hodowlą i dbaniem o nie. Nie wiem, jakoś przy wtorku wszystkie kościółki pozamykane.
Witajcie, ostatni dzień, pora na Colombo. Przyjechaliśmy wczoraj koło 23 z okładem. Obudziliśmy obsługę hotelu, żeby nas puścili, bo zamknęli hotel. No i jedyne, na co nas było stać, to na pójście spać. Dzisiaj jest lepiej. Trochę wypoczęliśmy. Zjedliśmy ciastko na śniadanie i ruszamy w miasto. Mamy jakieś 4 do 5 godzin, żeby zobaczyć w Colombo, ile się da, bo lada chwila trzeba będzie jechać na lotnisko, bo mamy dzisiaj samolot. Zobaczcie, jakie budynki mieszkalne. Liczyłem piętra tego wyższego z tyłu. Doliczyłem się 40 samych piętr mieszkalnych. W lewo mi się.
Tu zobacz, jaki jest.
Jak ktoś policzy piętra, niech da znać, ile wyszło. Taki parczek w środku niczego. Patrzcie, jakie wielkie drzewo.
Patrzę, składający się z jednego drzewa.
Ale zobacz, że ono sobie hoduje potwory, żeby móc się rozrastać dalej na boki, nie?
Tak.
Przedarliśmy się do świątyni. Okazało się, że jest drugie wejście. Remont trwa w najlepsze, ale można się tutaj dostać. Tutaj Budda na pawiu. Chryste Panie, jak to jest rzeźbione dokładnie. Jaki detaling. Zobacz, jaki to jest detaling w ogóle. Zobacz. Przecież to jest w kle rzeźbione. Jakiś starodawny safe. 128 Queen Victoria Street, London. Makers to the King and Bank of England. Okej. Macie drzwiczka. To jest niesamowite.
Świątynia nie cierpi raczej na brak mamony. Zobaczcie, tu film. Jednodolarówek. Obok zwitek 50 rupii. Trwa remoncik. Panowie montują rusztowania. A wszyscy na dole, jak jeden mąż, nadzorują, żeby nie uszkodzili żadnej rzeźby. Kolejna pagoda. Odyn miał kruki. Budda ma gawrony? Okej. Taczka, lektyka. Widzę, że pełen przekrój wiekowy. Trochę tu tynku, kurzu i kamieni, ale patrz na tego Rolls Royce. Następny Rolls Royce.
Wiewiórka.
Jeszcze raz świątynka. I Ola ma rację, przeoczyłem. Tu jest cały wypchany słoń. Preparowany. Słoń łożyskowy.
Jak już wspomniałem, ktoś tu przynosi pecha, nie będę mówił kto. Słuchajcie, ta owalna fałdka ciągnąca się między balkonami to są schody na samiusieńką górę. Z placu budowy, przez plac budowy, na plac budowy. Patrzcie, jakie drzewka.
Weszło na mur.
Wrosło w mur. Docieramy powoli nad morze, na główny deptak, który, i tu niespodzianka, jest w budowie. Chryste Panie, co się dzieje z naszym szczęściem? To nie tak, że wymyślam, ale to dzisiaj nie wiem, trzecia atrakcja dzisiaj? Która jest w trakcie przebudowy, rozbudowy albo budowy. No nic. Rzut oka na port i dla odmiany plac budowy. Poprzez Ministerstwo Obrony z Hiltonem w tle i kolejnym wieżowcem w trakcie budowy. Zmierzamy teraz do Czerwonego Meczetu. Jak się przyjrzycie, to widać już tam go w oddali. A na razie przedzieramy się przez 1000 sklepów, milion ludzi, miliard sprzedawców. I stanowczo cofam to, co powiedziałem, że Galle jest najruchliwszym miastem. Nie. Jest to zdecydowanie Colombo. Ej, pamiętam to! Boże, to było w latach 90. Zawsze chciałem coś takiego mieć.
Ja chciałam mieć tą taką maszynę do wycinania z warzyw i z owoców.
A, te takie wzorki śmieszne.
Tak.
No, też była fajna.
Red Mosque, yeah. The name Red Mosque. You can see that today in Tsunami Temple, Buddha ceremony.
Czas na targ owocowo-warzywny. Imbir 2 zł za kilogram. Nie, przepraszam, 4 zł za kilogram. Do rupii to jakieś 2 zł. Także bawcie się dobrze. Licząc. Makaron na worki. Przyprawy na woreczki. Sorry, sorry. Jak się bawisz? Chodź, przeskoczymy na drugą alejkę. Szybka aktualizacja. Otóż to wszystko
I nie tylko to.
musi zmieścić się w tych dwóch małych torbach. Ruszamy w stronę lotniska. O samej świątynce słów kilka.